Codzienna praca zarówno w szkole, jak i przedszkolu wymaga od dyrektorów podejmowania licznych decyzji, przestrzegania napiętych terminów i prowadzenia obszernej dokumentacji. Wszystkie te kwestie określone są w przepisach oświatowych, które niestety często ulegają zmianom. Znając wyzwania, jakie każdy dzień stawia przed pracownikami placówek oświatowych, stworzyliśmy specjalnie dla nich, specjalnie dla Państwa, serwis internetowy Eduinfo Premium. Znajdą w nim Państwo najnowsze informacje z branży oświatowej, komentarze do przepisów prawnych, a także materiały dedykowane zarówno do osób zarządzających szkołami i przedszkolami, jak i do osób pracujących w nich jako nauczyciele, wychowawcy i specjaliści. Część informacji zawartych w serwisie jest bezpłatna, ale dopiero wykupienie abonamentu zapewni dostęp do pełnej bazy wiedzy z licznymi wskazówkami, poradami oraz odpowiedziami na konkretne pytania. Po wykupieniu abonamentu każdy użytkownik, jeśli nie znajdzie w serwisie poszukiwanych informacji, ma prawo do zadawania własnych indywidualnych pytań do naszych ekspertów. Osoby współpracujące z nami niezwłocznie udzielą odpowiedzi. Zostanie ona wysłana na adres pytającego, a następnie opublikowana w serwisie, oczywiście po usunięciu wszelkich danych wrażliwych. W ramach abonamentu użytkownicy Eduinfo Premium mają dostęp do praktycznych narzędzi, wśród których znajdują się programy wspierające procedurę awansu zawodowego oraz kontrolę jakości pracy szkoły. W serwisie znajduje się także stale rozbudowywana, bogata baza wzorów dokumentów i formularzy. Znajdują się w niej między innymi arkusze obserwacyjne przedszkolaków, dokumenty urlopowe oraz liczne ankiety wspierające pracę nauczycieli. Dzięki szybkiej i precyzyjnej wyszukiwarce możliwe jest przeszukiwanie stale powiększających się zasobów zarówno w części bezpłatnej serwisu, jak i w płatnej strefie premium. Wyniki wyszukiwania pogrupowane zostały pod względem tematyki, jak i typu dokumentu. Stosowanie filtrów pozwoli szybko docierać do poszukiwanych informacji.
Zalogowani użytkownicy serwisu mogą korzystać ze spersonalizowanej sekcji pod nazwą Moje konto. Znajdują się w niej dane właściciela konta, a także informacje na temat jego aktywności, zadanych pytań oraz artykułów oznaczonych jako ulubione. Zalogowanie się do własnego konta umożliwia także korzystanie z ułatwiającej pracę sekcji Akcja. To w niej znajdują się takie polecenia jak drukuj, dodawaj komentarze do artykułów oraz wysyłaj e-mail z linkiem do artykułu na adres Państwa lub Państwa znajomych i współpracowników. Serwis uzupełniony został także o poświęcone problematyce edukacyjnej bezpłatne newslettery. Są one regularnie wysyłane na wskazany adres e-mail. Aby je zamówić, wystarczy wypełnić krótki formularz. W serwisie znajdą Państwo także miejsce do prowadzenia dyskusji z innymi użytkownikami oraz wyrażania własnych opinii. Podzielony na różne kategorie forum pozwala zarówno włączyć się do rozmów już prowadzonych, jak i założyć nowy wątek. Częścią serwisu Eduinfo jest kalendarz wydarzeń oświatowych z terminami szkoleń, konferencji oraz seminariów, a także oświatowa baza ofert pracy. Można z niej korzystać zarówno wtedy, gdy poszukujemy pracy, jak i wówczas, gdy pracę oferujemy. Zachęcam Państwa do samodzielnego zapoznania się z serwisem Eduinfo Premium. Jest on przyjazny dla użytkownika i nie wymaga zaawansowanej wiedzy komputerowej. Jestem przekonany, że Eduinfo Premium szybko stanie się niezastąpionym wsparciem w Państwa pracy. Zanim zdecydują się Państwo na wykupienie abonamentu do strefy premium, zachęcam do założenia własnego konta w serwisie. Nic to nie kosztuje, trwa krótko, a daje dostęp do wielu funkcji, z których nie można korzystać bez zalogowania się. Zapraszam na w w w kropka eduinfo kropka p l. W razie dodatkowych pytań zachęcam do kontaktu z redakcją.